Dzień dobry Państwu. Jestem w Lesie Siedleckim, aby powiedzieć prosto o świadomości, jak działa świadomość u syna i córki człowieczej. Proszę Państwa, świadomość jest to zbiór informacji, nic innego, który płynie przez każdą istotę ludzką, przez każdą istotę martwą, która utrzymuje istotę martwą, aby się nie rozpadła. Utrzymuje stół, meble, budynki, wszystko, bo inaczej bez świadomości, informacji nie byłoby to. Wszystko by się rozpadło. Dzięki drzewa, las, dzięki informacji żyje, przez świadomość żyje. W informacji jest źródło, jam jest, którym jest źródła, promieniowanie źródła na cały wszechświat. To informacja. Proszę Państwa, kiedyś byłem w okolicach Brodnicy i pobłądziłem w lasach brodnickich. Nie potrafiłem wyjść. Naraz pokazało się leśniczy z dubeltówką na ramieniu, z rowerem. Podszedł, dzień dobry, dzień dobry panu. Co, zabłądziło się? Tak, zabłądziło. Niech idzie za mną, wyprowadzę go. W ten sposób mówił do mnie. Nie skojarzyłem, że w duchu tylko tak się mówi. Proszę Państwa, szedłem za nim, wyprowadziłem mu, niech widzi, spojrzy. Tam jest to miejsce, z którego przyszedł. Chciałem mu podziękować, patrzę, nie ma leśniczego, nie ma roweru. Zatem kto to był? To była świadomość lasu, anioł lasu, Dewa, która wyprowadziła mnie. Ona znała moje myśli, wiedziała, że urodziłem się na wsi mazurskiej, że tam las znam, ale tego nie, bo tu jestem pierwszy raz. Dlatego pokazała mi, skąd wyszedłem i gdzie mam iść. Proszę Państwa, ludzie zapomnieli o jednym, że wszystko żyje, bo to informacja życia, ten las też, z którego wychodzę. Proszę Państwa, dlatego jeżeli łamiecie niepotrzebne gałęzie u drzew, jeżeli deptecie muchomory, bo to niejadalne, jeżeli zabijecie mniejszych ja, tak jak myśliwi zabijają mniejsze istoty, a Jezus powiedział prosto, jeżeli się pochylisz na najmniejszym, pochylisz się i na największym. Co to znaczy? Jeżeli pokażę miłosierdzie dla tych zwierząt, dla drzewa, nie będę bezinteresownie je łamał, niszczył, To pochylę się i nad Bogiem tak zwanym. To jest przepływ informacji. Informacja to jaźń, czyli dusza kreatora. I o to tu chodzi. Nagrywam ten filmik jako przypominajka, nie nauka, przypominajka. Teraz wychodząc z lasu zbliżam się nad Zalew Siedlecki. Lubię tu przychodzić. Czuję się niesamowicie. Widzę prawdziwe życie. Miasto to miasto. I właśnie bloki utrzymuje też informacja, świadomość, bo są całe, inaczej by się rozpadło. Jeżeli będziecie chwalić tymi słowami, dziękuję Ci mój bloku za to, że istniejesz, jesteś wspaniały, kocham Cię, lubię do Ciebie wracać. Czy dziękuję Ci moje kochane mieszkanko, ciepłe, wspaniałe i tak dalej. Wychwalać to wszystko. Jeżeli będziecie wychwalać auta, którymi jeździcie, przekazujecie im informacje, jakie to są doskonałe, dorodne, piękne, co jeszcze głaskać, poklepywać. Będą bardzo rzadko wam się psuły. Będziecie jeździć, a jeździć. Przez taka świadomość, rzeczywistość przepływa także przez nagrywający film Tadeusza Pawłowskiego. Proszę Państwa, dzięki temu moje ciało nie rozpada się. I teraz zrozumiecie być może, dlaczego ciało po śmierci danej istoty człowieczej się rozpada, gnije. Ano dlatego, że nie posiada już informacji. Dlatego tak to wszystko działa. Gdybyście wy nie posiadali informacji o swojej wartości, rozpadlibyście. I co to teraz należy zrobić? Nie przeszkadzać, odbierać informacje, wierzyć w sercu w Kreatora. Możecie go nawet wielbić. O to chodzi, bo wdzięczność jest bardzo ważna. Ja na przykład dziękuję Ci, Boże, za to, że pobłogosławiłeś moje życie pomyślnością. Jam jest niższym ja. Jam jest średnim, braterski ja. Jam jest wyższym ja. Jam jest ludzko-bosko trójcą, trzy ja i żyję jako ich jedność. Macie odpowiedź, że ja żyję w Trójcy, bo inaczej nie potrafię żyć. Tylko w Trójcy. Tak mnie poprowadziła jaźń.
Świadomość jaźni. Ona mi pokazała drogę, ale nic mnie nie zmuszał. Nie ma żadnych przykazań, nie ma żadnych dogmatów. Jest tylko rzeczywistość świadomości. Nic więcej. W jedności ducha. I proszę Państwa, proszę wyciągnąć wnioski. Nigdy nie byłem i nie jestem nauczycielem ani mistrzem dla Państwa. To niemożliwe, bo każdy powinien odnaleźć sam swoją drogę. To jest cel życia każdej istoty ludzkiej. Jeżeli chcecie, to słuchajcie, jeżeli nie, to nie, to jest wasz wybór. A tak wygląda dzielnica czy osiedle w Siedlcach. To jest właśnie to. Teraz, proszę Państwa, dlaczego są tak zwane wega? Przecież z mego punktu widzenia jedzenie mięsa zwierzęcego czy roślin to jest to samo. Dlaczego to samo? Bo przez nich i przez istotę żyjącą, tak jak świnia, krowa czy coś innego, i zioła, kwiaty, cebula, soja czy coś, nie wiem co to jest wega, to jest jedno i to samo, czyli przepływa informacja. Ale nie to jest złe, co wpływa, tylko to, co wypływa, czemu nadaje wartość świadomości. Tak to jest. Czyli z mego punktu widzenia ci, którzy mówią, że są wega, nic się nie różnią od tych zjadaczy mięsa. Niczym. To nie tylko ja mówię, bo to udowodnił japoński uczony ze swoimi studentami. Dla sprawdzenia tego namacalnie zaprosił jednych do pokoju, gdzie były tylko kwiaty, roślinki, miniatury drzew i mówi, zacznijcie je błogosławić, głaźcie, róbcie wszystko, żeby było harmonia, miłość, miłosierdzie. I tak przez miesiąc. Później zaprowadził do drugiego, też z roślinkami. I powie, a teraz depcie, łamcie, róbcie wszystko, żeby czuli ból, strach, to wszystko. I oni to robili. Mówi, a teraz przejdziemy do Tego pokoju, gdzie byliście po raz pierwszy. No i przeszli do tego pokoju, gdzie byli po raz pierwszy. Co się okazało? Proszę Państwa, to niesamowite. Ale roślinki, kiedy wrócili tamci z tego pokoju, gdzie wszystko niszczyli, na ich widok zaczęli się trząść. Nagrały się piski. Po prostu niesamowite rzeczy. Bo zobaczyli ich jako niszczących. Nie jako harmonię, ale wszystko oni niszczyli. Tak to wszystko działa, a więc jest to dowód, że rośliny i zwierzęta tak samo czują ból, zniewagę, czyli to jest przepływ świadomości, informacji. Tak samo, kiedy będziecie niszczyć rośliny w lesie, przyrody, to nie myślcie, że za tydzień jak pójdziecie na jagody, znajdziecie jakoś jagody albo grzyby. Nie, bo strach to tylko strach. Sami do tego doprowadzacie, do strachu. Jesteście wandalami i roślinki to wiedzą. A ponieważ nie da się ich okłamać, bo to niemożliwe, macie stratę. Po co? Dlaczego? I dlatego ktoś mówi, że on to wega, to ja się śmieję. Człowieku, czy ty wiesz na pewno, co mówisz? Jaka to różnica? Ja mówię to z własnego doświadczenia. Bo też w latach 80. chciałem być wegan. No i byłem. Kupowałem tylko soję, robiłem kotlety z soi, gotowałem zupki sobie z soi, jajka, soja, groch, fasola, buraczki, nic innego. I chudłem, i chudłem. I w końcu, gdzie wiatr wiał, tam ja szedłem. Dlaczego tak się działo? Ano dlatego, że mój organizm zjadał sam siebie, ponieważ organizm, żeby istnieć, potrzebuje białka zwierzęcego. Dlatego zjadał. Proszę panów, tu nad zalewem proszę popatrzeć, co jest. Jaki to miły, wspaniały widok, prawda? Proszę. I pomyśleć, że myśliwi do takich istotek strzelają. Urządzili sobie zawody.
I ja takim nie mogę pomóc, bo oni to robią świadomie. Dlatego nie mogę pomóc. Proszę Państwa, tak zwane dzikie plemiona, Indianie, po zabiciu zwierzęcia prosili go o wybaczenie. Tłumaczyli, że musieli zabić, bo muszą coś zjeść. Inaczej by umarli z głodu, ponieważ oni wiedzieli, że oni, a oni myśliwi, to jest jedno i to samo. Dlatego tak zwany święty Franciszek kazania mówił do mniejszych braci. To, coście mówili, zobaczycie, to są mniejsi nasi bracia. Oni wymagają szacunku, a nie strzelać, zabijać. Żeby to było z potrzeby, z głodu, co innego. Ale świadomości nie da się oszukać. To dla rozrywki, bo jeszcze się chwalą, kim to oni nie są. No, tak to jest. Przepraszam, ale od dłuższego czasu chciałem to nagrać. Nie nagrywałem, bo myślałem, że nie zrozumiecie. Ale niestety może ta przypominajka pomoże wam zrozumieć, że życie jest świętość. Że gdziekolwiek postawicie stopę, to jest świętość. I dlatego śmiech mi bierze, bo jest powiedziane, obyś dzień święty święci. Nie niedzielę. Nie to, każdy dzień w życiu to jest świętością. Dlatego, że przepływa przez nie świadomość Boga, a więc Bóg jest świętością i dzień jest świętością. I dlatego nie mam wrogów ani przyjaciół. Stale mówię, patrząc na siebie, dziękuję Ci, Boże, że pobłogosławiłeś moje życie pomyślnością. Jam jest, którym jest, w jedności Ducha Świętego. Piękny jesteś, Tadeusz, wspaniały, wspaniałe masz ciało, wspaniały głos, wspaniałe włosy, masz boskie, doskonałe zdrowie. Jesteś istotą nieśmiertelną. Kreator, a Ty to jedność. Dziękuję Ci za to, że jesteś. W ten sposób, jeżeli będziecie Państwo się uwielbiać, zobaczycie, co to jest. Dziękuję bardzo. Do widzenia.